Witamy Was dzisiaj na naszym backstage'u sesji zdjęciowej. Takich sesji zdjęciowych robimy bardzo dużo, bo w miesiącu około trzech, czterech, czyli właściwie w każdym tygodniu mamy sesję zdjęciową.
Tak. E, ja zajmuję się stylizacjami do sesji i przygotowuję się do tego no, co tydzień na nowo, na nowo, na nowo i staram się, żeby te sesje troszeczkę się od siebie różniły. E, no i co dalej? Cały taki harmonogram sesji.
Nie no, to jest dużo, dużo więcej. Prasujesz, przygotowujesz, układasz to wszystko w sety, to jest jakby rzecz, których ja bym kompletnie nie, nie, nie ogarnęła. Ja natomiast zajmuję się y, nagrywaniem backstage, robieniem jakichś zdjęcia, robieniem kawy, herbaty, operuję D J-ką. Musimy zadbać nie tylko o nasz komfort, ale przede wszystkim o komfort y, fotografa, modelek, żeby się fajnie czuli.
Mm.
Też musimy o to zadbać, żeby wszystko dobrze wyglądało i w aparacie, i na naszych filmikach. Więc ja taki bardziej background, a Marta gra główne skrzypce przy sesjach zdjęciowych. Ona tutaj jest, powiedzmy, art directorem. I w ogóle śmieszne jest to, jak my rozkładamy tło. My te tło rozkładamy no, kilka razy w miesiącu. I za
I to nie jakby od ośmiu miesięcy, jak tyle trwa VINNCI, tylko...
jak jest VINNCI, tylko już kilka lat. I za każdym razem nie wiemy, jak to się dzieje, że całe tło spada i po prostu się rozwija i my, o Boże, co teraz? Jakby nie potrafimy tego ogarnąć, żeby po prostu ładnie rozłożyć tło, żeby ono się nie pogniotło, za każdym razem nam się gniecie, za każdym razem je ubrudzimy mega.
Mm. Tak samo z odbiorami, byśmy mogły to odpuścić wszystko, co się wydarzyło dzisiaj rano, te odbiory na ostatnią chwilę, ale po prostu, bo my lubimy bardzo dużo pracować, lubimy być takie w tym chaosie, e, lubimy biegać od krawcowej do krawcowej.
Ale my tak lubimy. Mhm. To znaczy tak, zawsze sobie obiecujemy, się przygotujemy, no nie, że będzie miał wszystko na czas zrobione, a zazwyczaj to wygląda w ten sposób, że na ostatnią chwilę jeździmy po odbiór, makijaż też zawsze spóźniony, to zawsze to wygląda.
E, także teraz cały filmik, który zobaczycie, wygląda dość spokojnie, ale gdyby Michael był z nami dzisiaj od szóstej rano, to by widział, jak to wygląda. E, no i co dalej?
Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia backstage naszej sesji zdjęciowej. Dzisiaj mamy wyjątkową modelkę, świetny fotograf i też zdradzimy, że na tle pojawimy się my.
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I, I, I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I, I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna, I wanna turn, turn around, dance, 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 dance. I just want, I wanna turn around now. I just wanna have fun, turn around, turn around, turn around now.
I just wanna now and turn around now, turn around. I just want, I wanna turn, turn around, dance, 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 dance. I just want, I wanna, I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I, I just want, I wanna turn, turn, dance, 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 dance. I just want, I wanna dance, dance. I, I, I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance.
Nara!
Teraz mam nową zajawkę.